Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym filmie. Święta coraz bliżej, czas prezentów, czasami nie wiadomo, co kupić wędkarzowi. I wspólnie z partnerem kanału, czyli sklepem Caddis.pl, stwierdziliśmy, że przygotujemy tego typu film. Mam nadzieję, że w tym filmie nieco niektórym pomogę. Kolejność przedstawionych giftów jest losowa. Wszystko macie podlinkowane pod spodem w opisie filmu. Pierwszą propozycją jest pudełko wodoodporne. Wodoodporność pudełka jest obowiązkowa, ponieważ jak nam gdzieś wpadnie do wody albo wejdziemy głębiej i się zamoczy, to nie zardzewieją nam haczyki. No i widzimy, że jest to pudełko z czterema, że tak powiem, patkami do wpinania much. Wariant numer 2. Skarpety. No, o skarpetach chyba zbyt dużo mówić nie muszę. Fajne jest to, że mamy tutaj wzory pstrągowe, czyli jakieś ciapki, kropki, paski, czyli pstrąg tęczowy, potokowy. Różne odcienie, różne kolory, różne rozmiary. Kolejna rzecz. Organizer z C&F-a. Już gdzieś tutaj macie film, w którym jest ten organizer przedstawiony. Tam dużo więcej o nim mówiłem. Tutaj właściwie tylko go na szybko wyciągnę. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Organizer. Z przodu mamy magnesy, gdzie możemy dać nasze muchy, które odcięliśmy, tak żeby mokrych nie wpinać w patki. Tutaj mamy obcinaczkę do żyłki. Po otworzeniu mamy jedną patkę wymienną, pudełeczko jakieś na przykład suche muchy. Tutaj mamy jedną patkę na stałe wsadzoną, druga patka na stałe, agrafki do nawlekania much na żyłkę. Kolejna patka wymienna. Proszę bardzo. I dodatkowo do tego z drugiej strony jeszcze dwa dyspensery do żyłek oraz kolejne dwa pudełeczka. Kolejną propozycją są obcinaczki. I tutaj mamy dwa rodzaje obcinaczek. W zestawie z tymi obcinaczkami dodatkowo przychodzi nam kluczyk, sznurek i wymienne ostrza. A różnica między jednymi a drugimi obcinaczkami polega na tym, że jedne mają ostrze od frontu, a drugie mają ostrze pod kątem 45 stopni. Jedne z obcinaczek chyba u mnie zostaną, ale które to się jeszcze w międzyczasie zastanowię.
Kolejną rzeczą jest pudełko, a w pudełku mamy bony podarunkowe. Jeżeli nie wiecie, co konkretnie danej osobie mogłoby się przydać, jak najbardziej taki bon jest odpowiedni. 100, 200, 300, 500, 1000 zł. Kolejna rzecz, uchwyt na wędki, trzecia ręka, czy jakkolwiek to nazywać możemy. Jest to uchwyt, który montujemy do paska i tak jak tutaj widzimy na rysunku, służy on nam do tego, by przytrzymać nam wędkę. Jest to zarówno przydatne w momencie, jak chcemy na przykład przewiązać muchy albo zmierzyć rybę i stoimy gdzieś w wodzie. Ewentualnie jeżeli chodzimy po wodzie, to możemy sobie też pod to bezpośrednio wędkę przyczepić. Dzięki gumie nie ma ryzyka, że ta wędka nam gdzieś z tego wypadnie. No i dzięki temu możemy mieć przy sobie dwie wędki rozłożone i komfortowo łowić. Ja mam na swoim pasku dwa takie uchwyty. Właśnie jak jestem gdzieś na zawodach i mam ze sobą załóżmy tam dwie wędki, no to właśnie jedna wędka jest w uchwycie, a drugi uchwyt jest pusty i właśnie służy mi do przewiązywania much, bądź właśnie, tak jak wcześniej mówiłem, mierzenia ryb. Bardzo przydatna rzecz. Tutaj jeszcze też trzeba dodać, że to jest wersja uchwytu z blokadą, więc jak go sobie ustawimy pod jakimś kątem i klikniemy tym klipsem, to automatycznie nam się klinuje i nie ma takiej sytuacji, że gdzieś wędka nam się obróci i załóżmy uderzy w kamienie, krzaki. To jest rzecz, którą naprawdę polecam. Kolejna rzecz na liście, mianowicie jest to zestaw, w którym mamy wyczepiaczkę do haczyków i ryb. Korzystam z tego samego rozwiązania, tylko że z innej firmy, ponieważ moja wyczepiaczka ma coś około 30 lat, ale działa na tej samej zasadzie i jest ona zdecydowanie wygodniejsza moim zdaniem niż takie ala nożyczki. I dodatkowo do tego mamy od razu gumkę, znaczy gumkę, drucik, dzięki któremu nie wypadnie nam to nigdzie i nie zgubimy tego i nie utopimy. Kolejną rzeczą są obcinaczki, plus dodatkowo obcinaczki mają w sobie jeszcze igłę do przedziurawiania oczek w muchach, jeżeli są zalane lakierem, również bardzo przydatna rzecz. I dodatkowo do tego jeszcze mamy tutaj ostrzałkę do haczyków na tych obcinaczkach. Kolejną rzeczą jest Dispenser. Chyba na stalowej lince. Tak, wygląda mi to na stalową linkę w plastikowym oplocie. I dodatkowo w tym całym zestawie to pudełeczko służyć nam jeszcze może za pudełko na muchy. Czyli jak już wypakujemy sobie prezencik, to możemy bezpośrednio to spiąć ze sobą i możemy tutaj skutecznie przenosić muchy. I też to pudełko jest z gumką, czyli jest wodoodporne. I ostatnia rzecz, którą mam na dzisiaj przygotowaną dla Was, chest pack. Fajny, mały, minimalistyczny zestawik. Nie posiadam czegoś takiego, ale jak na to patrzę, to już widzę, że przydałoby się. Chest pack zakładany na szyję, dodatkowo do tego z tyłu uchwyt na podbierak. Tym się możemy spiąć w biodrach. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Tylko tak, żeby po mikrofonie za bardzo nie jeździć. Tutaj jedna kieszeń rozpinana, przed tym siatkowana. Zaczepy po bokach, szlufka jedna, symetrycznie to samo. Tutaj w środku mamy kieszeń plus patkę, patka na rzepach, zgadza się. Czyli możemy ją wpiąć i wypiąć w każdym momencie i może nam to służyć do innych celów. I następnie większa kieszeń. No i tutaj mamy jedną większą przegródkę, jedną kieszonkę za paskiem i jedną rozpinaną. Telefon bez problemu wchodzi, nawet do tej wewnętrznej, pudełka również się zmieszczą bez problemu. I dodatkowo do tego jeszcze tutaj widzę, że jest też uchwyt do paska, czyli nie musimy tego używać jako stricte chest packu, możemy to również sobie przypiąć do pasa. Dla minimalistycznego łowcy jak najbardziej rzecz przydatna. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż kilku osobom dać inspirację. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły, też śmiało możecie o nich pisać w komentarzach. Z mojej strony tyle i do zobaczenia nad wodą. Cześć!